Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejną prezentację komiksowych nowości kwietnia. Nie wiem, jak to czasowo się wyrabiam, ale jakoś mi się na razie udaje, póki jeszcze kwiecień się nie skończył. Staram się Wam prezentować materiały właśnie z tychże nowości. Więc dzisiaj mamy Lost in Time. Cztery pozycje, każda z nich jest w twardej oprawie. I to jest właśnie fajne. Wy wiecie, że ja lubię tego typu zabiegi, jeżeli mówimy o twarde oprawy. I zacznijmy na razie od tej największej pozycji do najmniejszej, może tak będziemy schodzili. Wilusa. Ostatnie godziny Troi. I tu Wil, ale ja bym powiedział USA. Tak mi się <laughs> skojarzyło, przepraszam. Pierwsza z pozycji, aczkolwiek no, ostatnie godziny Troi, każdy kojarzy chyba Troję i konia trojańskiego, którego tutaj widzimy. Także no, może być to ciekawe, przedstawione w jakiś może inny sposób niż znamy. Nie wiem, czy to jest w pełni autentyczne, ale przeczytam, zobaczę, jak to będzie wyglądało i wtedy oczywiście dam Wam znać. Tutaj warto wspomnieć, że nie zawsze jest pokazywane to, ale tutaj mamy tylko dla dorosłych 18+. Chyba Lost in Time nie zawsze robi takie zabiegi, nie stosuje. Ciężko mi jest powiedzieć w sumie, ale tak mi się chyba wydaje. No nic, przejdźmy do samego tytułu. 79 zł, niedużo. Duży format natomiast, komiks względnie nie gruby, ale nie jakiś też cienki, troszeczkę taki grubszy od tych, jak ja to mówię, najcieńszych. No i oczywiście tutaj mamy 1270 rok przed naszą erą, czyli to będzie jednak raczej te faktyczne, takie autentyczne wydarzenia, wydaje mi się. No chyba że autor coś tam chciał wcisnąć od siebie, ale mówię, nie wiem, nie znam aż tak historii Troi, aczkolwiek kojarzę ją i pamiętam, że miałem nawet na maturze ustnej z języka polskiego między innymi temat związany też i z Troją przy okazji. Taka ciekawostka dla Was. Okładka jest bardzo ładna, to muszę przyznać. Przypasowała mi tak wizualnie. Natomiast jak jest w środku, zobaczmy kilka przykładowych plansz. Oczywiście tutaj troszeczkę takiej mapki też mamy, fajnie to wygląda. A graficznie? No proszę, koń trojański. I powiem szczerze Wam, że graficznie to wygląda fajnie. Robi efekt na pewno. Takie coś, kiedy mi się udało od razu otworzyć. A i ogólnie w środku wygląda w sumie fajnie, ładnie, to tak mówiąc najprościej.
Ciekaw jestem właśnie, jak to zostanie fabularnie poprowadzone. Ja pamiętam, że film ten z Orlando Bloomem oczywiście między innymi oglądałem właśnie, jeśli chodzi o Troję, ale też trochę o tym czytałem, ale to już było lata temu. Bądź co bądź wygląda to naprawdę zachęcająco. No i mam nadzieję, że fabularnie też fajnie będzie się to czytało. Ale oczywiście zobaczymy. Będę Wam zdradzał to za jakiś czas. Natomiast ciekawi mnie, czy tutaj, nie chcę Wam psuć zabawy, ale nie dostajemy żadnych dodatkowych zawartości. A jeżeli już mówimy o niej, no to tylko coś takiego. Tak, tylko takie dwie stronki, ale fajnie wyglądające na tropach wojny trojańskiej, czyli troszeczkę historii. I widzicie, przeczytając sobie komiks, możemy później przeczytać to i porównać, na ile autentyczne te wydarzenia tam miały miejsce. Nie wiem, czy Wam to będę jeszcze zdradzał oczywiście po przeczytaniu, czy może pozostawię to dla siebie. Chyba że ktoś jest bardziej obeznany w tych tematach historycznych, pewnie wtedy będzie mógł sobie jak najbardziej to wiedzieć, mówiąc tak najprościej, ale może ja się od tego powstrzymam, żeby Wam nie psuć frajdy, jeżeli oczywiście zdecydujecie się na zakup tego komiksu. Także to jest ta pierwsza pozycja, którą chciałem Wam zaprezentować. Druga kolejna, jeśli chodzi o wielkość, ja sobie tylko tu zrobię małą ściągawkę i tutaj chyba one są takie same, natomiast ta jest zdecydowanie grubsza. Dieter Lumpen. Dobrze mówię? Dieter Lumpen. No tak chyba powinno być. Cegiełka. Tutaj jest cegiełka. Już taka grubsza zdecydowanie, mimo że troszeczkę mniejszy format. Tak nam się to prezentuje. Cena już tu 150 zł. Tim Sale w ogóle, proszę. Mamy, chyba nie muszę przedstawiać tego artysty. Tutaj mamy opis. No i właśnie porównując do tego największego tomu z tych nowości, no to wygląda właśnie w taki oto sposób. Natomiast jeśli chodzi o zawartość, tą wizualną przede wszystkim, ale jak zawsze wiemy też i przy okazji fabularną. Zaraz zobaczymy, jak nam się będzie prezentować. Znaczy, no może fabularną to jeszcze nie, ale na pewno będziecie wiedzieli. Ja będę chciał się tym podzielić. Tutaj przede wszystkim warto wspomnieć, że nie mamy żadnych kontynuacji, tylko są to historie zupełnie nowe pozycje, jeżeli mówimy o Lost in Time. Fajnie i już zachęcająco, kiedy otwieramy, jeszcze nie jesteśmy w komiksie, ale tutaj już jesteśmy i wygląda to ciekawie. Oldschoolowo, frankofońsko, tak bym powiedział, prawda? Także fajny taki klasyk, tak mi się to wydaje. Ja przyznam szczerze, akurat tego bohatera jakoś niespecjalnie kojarzę, a to, co tutaj dostajemy, naprawdę może być ciekawe.
Klimatyczne na pewno w ten sposób. Jak będzie finalnie, to się jeszcze przekonamy. Natomiast przekonajmy się, czy mamy tu też jakieś dodatkowe treści. Nie, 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 coś jednak jest, przepraszam Was. Coś jednak jest. Tutaj jeszcze biała kartka, więc tutaj wiele rzeczy, których o Dieterze Lumpenie wyjawić nie można oraz kilka, które można. Ciekawe. Nie wiem, jak się do tego na razie jeszcze odnieść, natomiast tu jeszcze mamy kilka przykładowych takich rysunków dodanych. I to w sumie tyle. Opis, żebyśmy poznali troszeczkę bardziej artystów. No to już starsi panowie, lata 50. Ale wygląda ciekawie, czyli taki, mówię, oldschoolowy klasyk i powiem szczerze, że kiedy zobaczyłem właśnie ten styl, jaki jest tutaj prezentowany artystyczny, on mnie mocno zaciekawił. A czy zaciekawi mnie pozycja Cienie z Thuel? Tak chyba powinienem powiedzieć. Kolejna nowość, której też no, nie znam, nie ukrywam, i jakoś specjalnie artystów. Tu 95 zł. Cena okładkowa to jest ten sam format, który przed chwilą Wam tutaj pokazywałem przy Dieterze Lumpenie. Tutaj oczywiście opis. Szkocja, drugi wiek naszej ery, czyli też odległe czasy. Nie wiem, czy ja dobrze kojarzę, ale gdzieś obiło mi się o uszy, że dla fanów Conana będzie to dobra pozycja. Ja nie ukrywam, że nie jestem jakimś fanem Conana, ba, nie czytałem po prostu żadnych komiksów ze świata Conana. Nie wszyscy bohaterowie są mi bliscy. Lubię, jak wiecie, Dredda, lubię Hellboya, tak, tacy główni chyba najbardziej, co mi się kojarzą. A Conan na przykład jakoś nigdy mi nie leżał specjalnie. No cóż, zobaczmy, jak to wygląda od wewnątrz. Rysunki są ładne. No może tutaj akurat nie od razu jest jakiś poród, ale tak jak możemy zobaczyć teraz, to wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie dla oka i tutaj nie mogę powiedzieć, że jest inaczej, bo bym skłamał, jak to będzie w dalszej perspektywie tego tytułu i to, co Wam tutaj pokazuję, to oczywiście jeszcze się przekonamy, ale nie jest źle, naprawdę jest fajnie. Ładne kolory przede wszystkim, które tutaj się tak rzucają w oczy mocno. Nie wiem, czy to akurat pasować będzie do tej historii, bo jednak kojarzy mi się to Conan, trochę mi się kojarzy z takim barbarzyńcą, wikingiem, nie wiem, i gdzieś bardziej wyblakłe, tak jakby może pasowały. No ale się mogę mylić oczywiście. Kulisy powstawania albumu. Tutaj fajnie, że mamy sporo tej dodatkowej treści. Wywiady. Zawsze lubię je czytać, powiem szczerze, bo mam tak no, szersze pojęcie wtedy na temat tego, co mieli artyści w głowach niekiedy tworząc tę historię. I to jest właśnie fajne.
I ta ładna grafika w sumie. No może postacie troszeczkę słabiej tu jakoś wyglądają niż w komiksie, ale tutaj oto jest generalnie fajnie zrobione. Oraz szkice. Szkice i tu jeszcze jeden jest. Także no zobaczymy. Ciekawa perspektywa na pewno. No i na koniec sobie zostawiliśmy coś chyba najbardziej kartonowego, mam wrażenie. 8 miliardów dżinów. Dziwnie to brzmi. Trafić takiego jednego, który by spełniał nasze trzy życzenia, albo chociaż nawet jedno czy dwa, to już by było świetnie, prawda? Najmniejszy tomik, jeśli chodzi o format, natomiast nie cienki na pewno. Cena okładkowa to 130 zł. Tutaj oczywiście mogę Wam pokazać opis, gdybyście mieli ochotę. I sobie spróbujemy gdzieś może tym razem z tej strony. Nie, nie uda mi się z tej. Mocna ta folia jest, powiem Wam szczerze. Niełatwo się dostać do tych komiksów, ale może sobie jakoś poradzimy. No i tutaj dla porównania wiecie, jak było pomiędzy tamtymi, więc tu przykładając też to jest mniej więcej ten podobny zabieg. Mniejszy i jeszcze mniejszy, prawda? Jeżeli wiecie, co mam na myśli. Zobaczmy, jak się prezentuje wewnątrz. No i tu powiem Wam szczerze, kreska jest bardzo mi odpowiadająca. Nie wiem czemu, ale tak po prostu jest, kiedy patrzę. Taka w sumie jak być powinna. Ciekawie tylko przedstawieni są właśnie ci chyba dżinowie, tak? Bo tak powinienem powiedzieć. Nie wiem, czego się spodziewać po tej historii, <laughs> ale wygląda to dziwnie. A tu R. Robin? Nie wiem, czego się spodziewać po tej historii, ale kiedy to widzę, jeszcze <laughs> bardziej jestem zaciekawiony i mówię, i żeby to poznać. Nie wiem, w jakiej kolejności będę czytał te komiksy, ale no sami widzicie, to jest dość oryginalny zabieg. A co tutaj dostaniemy tak naprawdę, historia, no jeszcze tego nie wiem. I nie chcę wam zdradzać. Dobrze, że tutaj jest koniec, ale czy to jest naprawdę koniec? Nie. Wow, moi kochani, tu dostali. Tak, tu jest koniec. Oczywiście nie pokażę wam tego końca. Ale tutaj dostajemy ogrom dodatkowego materiału. Wybaczcie mi, ale ja wam tego nie będę teraz pokazywał. Chcę pozostać trochę z taką nutką tajemnicy, ale spora dodatkowa treść. To jest to, co ja naprawdę lubię. Nie wiem czemu, ale mnie takie rzeczy rajcują niekiedy, jak fajnie wydana seria dostaje właśnie, seria czy ogólnie tytuł dostaje właśnie takie bonusy. I tutaj te bonusy otrzymamy. Więc super, super naprawdę. Teraz tylko jeszcze chciałbym Wam zaprezentować w całości, jak to się prezentuje. Oczywiście ja tutaj sobie przyłożę, żebyście mogli już w pełni sobie zobrazować różnice w tychże właśnie wydaniach.
No i tutaj oczywiście grzbiety. Także tak prezentują się nowości kwietnia od Lost in Time na bogato. Oczywiście wyczekujcie w niedługim czasie. Myślę, że już w przyszłym tygodniu zaczniemy z prezentacją przynajmniej jednego z tych tomów, abyście mogli sobie poznać tę historię. A tymczasem cóż, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy planujecie któreś z tych pozycji w ogóle poznawać. I co? No, polubcie, udostępnijcie, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. Tymczasem dziękuję Wam, widzimy się w kolejnych materiałach, też i takich między innymi, bo pewnie jeszcze się pojawią. A teraz mówię Wam cześć.